Szanowni Państwo, chciałbym Państwu zaproponować do lektury książkę, której jestem współautorem, razem z moimi współpracownikami i przyjaciółmi z Wydziału Studiów Międzynarodowych i Politologicznych Uniwersytetu Łódzkiego, panem profesorem Radosławem Banią i Krzysztofem Zdulskim. Jest to książka Arabska Wiosna i świat arabski u progu dwudziestego pierwszego wieku. To jest ta książka. Dotyczy problematyki, która, myślę, jest dosyć wyraźnie zaznaczona w tytule tej, tej pozycji. Chciałbym podkreślić, że choć na ten temat, na temat arabskiej wiosny ukazało się już wiele bardzo cennych prac w języku polskim, to doszedłem do wniosku, zapoznając się szczegółowo z tym, co proponują rozmaite wydawnictwa, że jest to pierwsza książka w Polsce, która w sposób sumaryczny opowiada z jednej strony o przebiegu arabskiej wiosny we wszystkich krajach, których dotknęły te wydarzenia roku czy przełomu lat dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym. Następnie opowiada o następstwach tych, tychże wydarzeń. Tymi następstwami jest przede wszystkim trwająca po dzień dzisiejszy wojna domowa w Syrii, związane z tym wszystkim powstanie tak zwanego Państwa Islamskiego i oczywiście działania Państwa Islamskiego będące częścią wojny domowej w Syrii, to wydarzenia, które doprowadziły do kryzysu migracyjnego. A zatem jest tutaj mowa o ciągu wydarzeń, które odegrały i odgrywają do dnia dzisiejszego dosyć istotną rolę w życiu społecznym i politycznym również Europy. A zatem nie są to wydarzenia, które dotyczą tylko i, i wyłącznie Bliskiego Wschodu i Północnej Afryki, czyli krajów, gdzie te wydarzenia miała mie- miały miejsce. Przypomnę, Arabska Wiosna rozpoczęła się w Tunezji, następnie odegra- wydarzenia potoczyły się w Egipcie i w Libii. To jeśli chodzi o kraje, które w największym stopniu odegrały rolę w, tych, w, tym, w, ty, w tym, co się nazywa arabską wiosną. Nie wspomniałem w tym momencie o Syrii. A dlaczego? Dlatego, że w naszym ujęciu wydarzenia syryjskie, wojna domowa w Syrii, to nie bezpośrednio arabska wiosna, lecz konsekwencje wydarzeń w krajach, które, o których wcześniej wspomniałem.
Książka nasza oczywiście oparta jest o źródłowe, szczegółowe badania o charakterze naukowym, natomiast staraliśmy się napisać ją językiem nie bardzo ściśle politologicznym czy internacjonal, internacjonalist, internacjonalistycznym, czy no, tutaj chodzi o internacjologię, czyli badania nad stosunkami międzynarodowymi, stąd tak trudno ten przymiotnik utworzyć. A zatem nie jest to książka w sensie odbiorczym, przesycona jakąś trudną terminologią. Jest to, można powiedzieć, książka dla każdego, a zatem zarówno dla kogoś, kto chce się z czego, czegoś szczegółowo dowiedzieć, a zatem dla badaczy, jak i dla zwykłego czytelnika. Poza wydarzeniami czysto mm, politycznymi staraliśmy się ukazać szersze tło tego, co wydarzyło się na Bliskim Wschodzie i w północnej Afryce w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego. A zatem czytelnik będzie mógł dowiedzieć się, czym właściwie mogły te wydarzenia być. O co chodzi? O to chodzi, że Arabowie nazywają te wydarzenia rewolucją. U nas mówi się ostrożnie o arabskiej wiośnie, nie bardzo decydując się na określenie, czy to była rewolucja, czy to był bunt, czy to była rewolta. W różnych krajach, zresztą w różnych tradycjach różnie te wydarzenia są nazywane. Francuzi mówią o Tunisami, co, czyli powiązanie Tunezji z tsunami. Nie, Niemcy mówią o Arabelion, czyli arabska rebelia. No i bardzo często oczywiście mówi się o arabskiej wiośnie. A zatem próbujemy tutaj zastanowić się, czym właściwie te wydarzenia były. Poza tym wskazujemy także na pozapolityczne konteksty arabskiej wiosny, ponieważ nawet jeśli w tej chwili arabska wiosna jest już wydarzeniem, można powiedzieć, historycznym, ponieważ właściwie się skończyła, to wywarła wpływ na wiele aspektów życia, nie tylko politycznego, ale także chociażby kulturalnego w świecie arabskim. Powstały nowe środki wyrazu, zaczęto tworzyć nowe formy artystyczne. Wiosna, arabska wiosna odegrała także istotną rolę w literaturze. Już oczywiście minęło około dziesięciu lat od tych wydarzeń, więc był czas na to, żeby te wydarzenia odbiły się we wszystkich, można powiedzieć, aspektach życia kulturowego. Jest tutaj mowa także o kobietach. Na ile arabska wiosna pomogła arabskim kobietom w uczestnictwie w życiu społecznym, na ile nie. I tutaj odpowiedź nie jest jednoznaczna, ponieważ wynikiem arabskiej wiosny były rozmaite ciągi wydarzeń, bo w Egipcie mieliśmy najpierw przejęcie władzy przez Stowarzyszenie Braci Muzułmanów, czyli ugrupowanie o charakterze fundamentalistycznym, a później nastąpił powrót właściwie do tego, co Egipcjanie zburzyli poprzez arabską wiosnę. W Tunezji, można powiedzieć, mieliśmy do czynienia z najspokojniejszym przebiegiem wydarzeń po arabskiej wiośnie. W Libii z arabska wiosna, no można powiedzieć, nie przyniosła niczego dobrego. Państwo w tej chwili jest w rozsypce i śmierć Muammara al-Kaddafiego nie stała się progiem do wolności. A zatem wydarzenia te i ich następstwa, następstwa dla Bliskiego Wschodu, dla świata arabskiego, dla świata muzułmańskiego, ale także następstwa dla nas, ponieważ wspomniany wcześniej kryzys migracyjny doprowadził także do tego, że zmieniły się do pewnego stopnia, zmieniło się spojrzenie Europejczyków na przybyszy z Bliskiego Wschodu. A zatem, proszę Państwa, jako współautor polecam Państwu zapoznanie się z książką Arabska Wiosna i świat arabski u progu dwudziestego pierwszego wieku. Nie jest to lektura do poduszki, ale myślę, że lektura pouczająca.